Cześć, witam Cię na moim kanale. Od tygodnia jestem na poście zdrowotnym dr Dąbrowskiej i zaczęłam eksperymentować z różnego rodzaju potrawami i tym razem pokażę Wam, jak stworzyć spaghetti właśnie z użyciem wszystkich warzyw, które są dozwolone podczas tego postu, więc jeżeli interesuje Cię taki temat, to zostań ze mną na dłużej. Taki zrobię szybki update, bo to nie jest temat tego filmu, ale jestem już tydzień po, czuję się bardzo dobrze. Niestety chodzę non-stop głodna, ale rozumiem, że po prostu nie ma w mojej diecie żadnych tłuszczy, są tylko i wyłącznie warzywa surowe, duszone, czasem pieczone. Także rozumiem, że warzywa szybko się trawią i szybko staję się głodna, ale tak i tak jem 4 do 5 posiłków. Ten piąty posiłek to są przeważnie jakieś przekąski, które sobie robię, czy świeże jabłko, czy pieczone jabłko. Także zrzuciłam 2 kg po tygodniu postu i czuję się pełna energii, zdrowa. I przyszła mi taka wczoraj kreatywność, zaczęłam tworzyć coś z właśnie produktów, które są dozwolone i wyszło mi przepyszne spaghetti, więc zaczynamy. Aby stworzyć sos, będę potrzebowała czosnek. Tutaj mam akurat 3 duże ząbki czosnku, 3 duże, znaczy duże, średniej wielkości, średnio duże pomidory. Do tego świeżą bazylię, oczywiście cebulę, akurat tutaj mam połowę, można użyć całą. Ona jest bardzo duża, dlatego wzięłam połowę. Mam również paprykę. Do tego będzie brokuł, pietruszka i bakłażan, takie dwa plasterki. No a oczywiście, żeby stworzyć taką iluzję makaronu, mam dynię piżmową, którą kupiłam już gotową, pokrojoną właśnie w sposób makaronu, ale można też to zrobić za pomocą specjalnej osełki do warzyw. Makaron wygląda w ten sposób, tak jak widzicie, już jest pokrojony w taki sposób, że wygląda jak makaron. Ja Wam też pokażę taką osełkę, którą mam. Ona wygląda w ten sposób, po prostu kawałki wtedy warzyw się daje. Kawałki warzyw się wkłada do środka i się po prostu nią kręci, dzięki czemu wychodzą Wam przepięknie właśnie różne kształty w kształcie właśnie makaronu, czy inne. Są też różnego rodzaju inne firmy, inne osełki, które nawet robią 5-6 różnych innych kształtów, także jeżeli lubicie takiego rodzaju warzywa właśnie w formie makaronu, to warto mieć taką osełkę w domu. Będę potrzebowała patelnię, ale również garnek. Także garnek na brokuła, więc wkładam sobie brokuła do garnuszka, żeby mi się szybciej ugotował, sobie go na takie mniejsze kawałki zrobię.
Także brokuł niech się gotuje, a my zajmiemy się teraz przygotowaniem sosu. Cebulę kroimy ją oczywiście na mniejsze kawałki, na takie kawałki, jakie lubicie. Ja bardzo lubię wyczuwalną cebulę, więc ja mogę mieć większe. Do tego daję na razie jeden duży ząbek czosnku i będę też kroiła pomidory. Dodaję również już na wstępie część bazylii oraz pokroję bakłażana, bo lubię, jak on jest taki mięciutki. Teraz niech się to dusi przez około 15-20 minut, tak żeby rozpadły się pomidory i wtedy będziemy dodawali całą resztę. Ale sobie wymyśliłam post przed świętami. No cóż, powinnam zajadać pierniki, a nie kroić pietruszkę. Także już sobie wszystko tutaj przygotuję, żeby tylko potem wyrzucić. Będziemy bardzo intensywnie przyprawiać różnymi przyprawami, tak żeby to było mega intensywne, mega dobre i bardzo aromatyczne. Teraz dodam soli. Mam sól himalajską różową i ja bardzo lubię, jak jest lekko pikantna, więc dodam pieprz cayenne. Jeżeli czujecie, że jest za mało wody, to możecie dodać więcej, tak żeby nic Wam się nie przypaliło. Tutaj już bardzo fajnie się rozwaliły pomidory, więc teraz będę mogła dodać kolejne składniki, jak na przykład paprykę, jeszcze więcej czosnku, dodam jeszcze pietruszkę zieloną. Bardzo aromatyczny, pyszne. Co jeszcze mogę dodać? Jeszcze mogę dodać suszonych ziół, oregano, bazylia. I jeszcze dam papryki czerwonej w proszku.
Teraz niech ta papryka, która tutaj jest, te duże kawałki, niech się też lekko poddusi. Ja lubię właśnie te warzywa takie większe, żeby były takie al dente, dlatego ja daję zawsze tak troszkę pod koniec. Sprawdźmy teraz brokuły. Czy są dobre? Tak, są idealne. Że wszystko już ugotowane, aż paruje, także wkładamy teraz wszystko do jednego gara. Wrzucamy jeszcze pozostałą bazylię, rozdrabniamy ją na mniejsze, jeżeli lubicie mniejsze kawałki. Mnie takie duże nie przeszkadzają. Potrę jeszcze czosnek, ostatni ząbek. Wrzućmy już kilka różyczek. Ja je też tutaj pokroję, żeby były trochę mniejsze. I na sam koniec makaron, czyli dynia. Wszystko razem dobrze mieszamy. Pozwalamy tej dyni nasiąknąć wszystkimi składnikami. Też będziemy musieli to doprawić jeszcze. Teraz zamykamy, zostawiamy na około 5 minut, mnie 5 minut wystarczy, wtedy ona też nie jest taka, jakby to powiedzieć, za miękka. Ja nie lubię, jak jest miękkie, ja lubię, jak jest al dente, więc po prostu kontrolujcie i taki jaki stopień ugotowania lubicie, taki trzymajcie, żeby była bardziej miękka, to potrzebne na pewno 10 minut. Także co, 5 minut i się widzimy. Skosztujmy, czy nie muszę dodać jeszcze jakiś przypraw. Ok, to przekładamy. Udekorujemy jeszcze brokułem. Posypiemy pietruszką. I gotowe. Także tak oto przepięknie prezentuje się danie. Jest bardzo kolorowe, pachnie wspaniale, jest bardzo aromatyczne. Kosztujemy. Pycha. Nie widzę, nie czuję żadnej różnicy między normalnym spaghetti a tym. Jeżeli Ta cukinia zmięknie Wam jeszcze bardziej, to będzie bardziej jeszcze przypominać makaron. Ja sobie pozostawiłam ją taką lekko chrupiącą, tylko przez 5 minut ją dusiłam. Także wszystko zależy od Was, jakie macie preferencje. I jeżeli przechodzicie na jakikolwiek sposób odżywiania, czy to właśnie post Dąbrowskiej, czy coś innego, to nie patrzcie na to, jakie macie ograniczenia, tylko patrzcie na to, jakie macie możliwości. Także ja zabieram się za jedzenie, bo już nie umiem wytrzymać i widzimy się oczywiście w kolejnym filmie, a do tego czasu zostawcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco. Pa!